Dzień dobry wszystkim, z tej strony Mistrz Geografii i witam Was w nowym odcinku z serii o Polsce, a dziś skupimy się konkretnie na górach. Więc nie przedłużamy, chcemy maksymalnie wykorzystać ten czas na odcinku i zaczynamy. Zaczniemy od Beskidów, które są położone na terenie województwa małopolskiego i na terenie województwa podkarpackiego, część jeszcze na terenie województwa śląskiego i świętokrzyskiego. Beskidy są częścią Karpat, bardzo dużego europejskiego łańcucha górskiego, które obejmuje Polskę, Ukrainę, Rumunię oraz Słowację. A najważniejsze z Beskidów w Polsce to Bieszczady, Góry Świętokrzyskie, a z Beskidów najważniejsze to Sądecki, Wyspowy, Żywiecki. Jest jeszcze Niski, Mały, no trochę tego jest. Najwyższym szczytem Beskidów jest położona w Beskidzie Żywieckim Babia Góra o wysokości tysiąc siedemset czterdzieści osiem metrów nad poziomem morza. Z Bes- I jeszcze możemy zaliczyć do Beskidów Pieniny. Nazywane są tak zwanymi wrotami Tatr, ponieważ za Pieninami już są Tatry. Są piękne, a najpiękniejszy z nich jest przełom który je, Dunajca, który przecina pięknie te wszystkie góry. Dunajec już tu się wielokrotnie we wszystkich naszych odcinkach pojawiał. Sudety to są to góry położone, położone na terenie województwa dolnośląskiego. Ich najwyższy szczyt to położona na terenie gór Karkonoszy Śnieżka o wysokości tysiąc sześćset jeden metrów nad poziomem morza. Wyróżniamy z nich na przykład góry Izerskie, Góry Złote, Masyw Śnieżnika, Góry Stołowe, wspomniane wcześniej Karkonosze i jeszcze trochę takich gór. A na terenie Sudetów powstały dwa parki narodowe. Park Narodowy Gór Stołowych i, par- i Karkonoski Park Narodowy. I jeszcze mamy Tatry, które są najwyższymi górami w paśmie Karpat i w ogóle w całej Polsce, a ich najwyższy szczyt, czyli Gerlach po stronie słowackiej, osiąga magiczną wysokość dwa tysiące sześćset jedenaście metrów nad poziomem morza, co jest dużą wartością. Część Tatr leży w Polsce, a część na Słowacji. U podnóża Kasprowego Wierchu i Giewontu oraz Gubałówki w Polsce wybudowano miasto Zakopane, kultowe i staroży- stare jakby już takie miasto. Dużo osób pewnie już, które to ogląda, w nim było. Ja byłem. A najwyższe czternaście szczytów w Tatrach tworzy wielką koronę Tatr i tak w marginesie powiem, że zdobył ją mój tata, więc bardzo mu tego gratuluję. I koniec filmu. A, łapka, subskrypcja i papa. Pa.